Yo. Marka VGR wypuściła dwie zajebiste maszynki. I teraz pytanie, która jest lepsza? Na to nie odpowiem, ale pomogę odpowiedzieć Tobie na pytanie, która jest lepsza dla Ciebie. Zapraszam na kolejny odcinek z serii Starcie Maszyn. Jedna marka, a maszynki zupełnie różne. Obie bardzo dobre, ale od czegoś muszę zacząć, jeżeli chodzi o te różnice, więc zaczniemy od silników, bo tutaj jest chyba największa różnica. Otóż VGR 015 to książkowy magnetyk wektorowy, tak? Czyli teoretycznie maszynka, tudzież motor, silnik, który przyspiesza w momencie, gdy napotka opór. Fajny bajer, ale z jakiegoś powodu ani razu się o tym nie przekonałem. W sensie podczas strzyżenia. Nie zauważyłem, żeby to przyspieszało. Być może dlatego, że silnik jest na tyle mocny w swoim normalnym trybie pracy, że daje radę z każdym włosem bez względu. Także nie wiem, co o tym myśleć. 880 to jakiś nowy silniczek bezszczotkowy, rotacyjny. Obie są naprawdę znośne, jeżeli chodzi o pracę. Naprawdę bym się tutaj jakoś bardzo mocno nie czepiał i nie uważam, żeby czy jedna, czy druga była deal breakerem, jeżeli chodzi o głośność. Co mnie trochę zaskoczyło, gdy się przyjrzałem opakowaniu, to to, że to jest 7200 tysiąca obrotów. Myślałem, że jest tu dużo więcej. Brzmiało mi, jakby to było z 9000, podobnie właśnie jak jest zresztą w V15. I o dziwo, tu jest jakieś 2000 mniej. Ale tnie pięknie, trzeba przyznać. Dobra, następnie ostrze. Zauważyłem, że VGR zmienił trochę kształt. Jak się przyjrzycie.
I według danych producenta to jest DLC, czyli Diamond Like Carbon. A tu mamy MIM, czyli coś na wzór jak w nowych ostrzach Babyliss. I to jest Metal Injection Molded, coś takiego. Tu jest teoretycznie ceramika i tu jest właśnie ten DLC. I mam wrażenie, że to jest trochę lepsze ostrze. Mam w planach założyć na tej maszynce coś innego. A tą jeszcze się trochę pobawię, bo mam ją krócej. Także jakbym miał stawić jakieś punkty, to 1-0 dla 880. No i teraz może jakość wykonania obudowy. Bo tu z kolei już chyba trochę bardziej leży mi 0,15. Tutaj baza jest jakby metalowa, spód. Tutaj jest też jakiś rodzaj aluminium albo dobrej jakości plastik z jakąś powłoką. Ciężko powiedzieć. W każdym razie wykonanie, jakby ten feeling w ręku podoba mi się bardziej w V15. 880 ma ciekawe rozwiązanie, bo plastik ma taki lekko satynowy finish i spasowanie jest świetne, naprawdę fajnie. Fajnie jest ona jakby skręcona, zbita, tak? Ale jak się ją trzyma w ręku, to ma się wrażenie, że to jest taka trochę zabawka. Ten lewarek i o ile naprawdę świetnie łapie pozycję, tutaj ciężko się czegoś przyczepić, w przeciwieństwie do tego magnetyka, bo nie wiem, czy to jest tylko mój egzemplarz, czy ogólnie one tak mają, ale tu jest tak jakoś tak niedokładniej, a w ogóle ciężko chodzi i tak nieregularnie, znaczy łatwiej, drugi ciężej i tak w ogóle jak ją rozpakowałem kilka miesięcy temu, to było jeszcze gorzej. Ten dzybelek tutaj wystawał chyba jakoś mocniej. Obstawiam, że sprężynka tam po prostu napierała trochę mocniej, to już się trochę wyrobiło. Ale niekiedy było naprawdę ciężko przebić się przez pozycję. I to jest słabe. To jest, uważam, najsłabszy element tej maszynki. W przeciwieństwie do tej, gdzie tutaj fajnie, tutaj chyba sobie to dopracowali, bo jest naprawdę elegancko. Tylko ten lewarek mógłby być jakiś taki trochę porządniejszy. To jest taki jakiś taki nijaki, mam wrażenie. Może się czepiam. Ale cała ta obudowa daje mi taki trochę zabawkowy vibe. Także jeżeli chodzi o wykonanie, to trochę jest dylemat, bo ten lewarek tutaj to strasznie dużo zabiera z punktacji, ale jakość materiałów jest trochę lepsza. Ergonomia. 880 jest lżejsza i jakby lepiej wyważona, bo VGR 015, jak to magnetyk, ma dość ciężki silnik i ona mocno, mocno leci do przodu. Tu jest cała waga w tej części górnej. Tam, gdzie jest bateria, akumulator, jest lżej i do tego się trzeba przyzwyczaić. Tutaj w 880 naprawdę ciężko się przyczepić do feelingu jakby samej wagi i kształtu, bo naprawdę jest super. Niektórym może się zdawać, że jest aż za lekka. Ale jeżeli jesteś fanem, fanką lekkich maszynek, no to myślę, że to jest przewaga jednak niż magnetyk. Ciężki, dość toporny. Na szczęście obudowa też jest, ogólnie maszynka jest dość mała. One ogólnie obie są naprawdę malutkie w porównaniu do innych maszynek konkurencji na przykład. I teraz możemy sobie pogadać o dodatkach i akcesoriach, bo to jest tak, że można powiedzieć prawie że łeb w łeb. Nie wiem, czemu ta moja 880 jest w pudełku, a nie w skrzynce. Z tego co wiem, chyba można, może dlatego, że to była jedna z pierwszych wersji, ale one chyba już przychodzą w takich zajebistych walizkach jak ta 015. Swoją drogą. Zajebista rzecz. Kurde, spójrzcie na to. Maszynka za 360 zł. W ten sposób przyjeżdża? Przecież to jest hicior. I jest to wyjątkowa rzecz na rynku. Więc porównując sobie jakby wyposażenie, to do 0,15 macie dodatkowo czarną obudowę.
W 880 musicie sobie wybrać jeden kolor. I nie róbcie mojego błędu, nie wybierajcie białej. Bo może i ona wygląda fajnie, jak jest nieużywana. Ale widać na tym każdy jeden pierdolony włosek. I to doprowadza do szału. Nie polecam. Także tu przewaga, jeżeli chodzi o budowę, to przewaga 0,15. Nasadki w 0,15, o ile magnetyczne, to tutaj ten plastik jest taki, no, średniawka. Nie ma tragedii może, nie? Tam raz nimi strzygłem. Nie wynikały z tego jakieś duże problemy, ale nie czułem, żeby to była nasadka jakościowo na przykład jak Wahl Premium. Te są trochę gorsze, ale są magnetyczne, także to jest duży plus. Dodatkowo macie szczoteczkę Fade, mięciutka. Nikogo nie porysujecie taką szczotką. Kabelek USB-C i stacja ładowania. Całkiem solidna, ciężka. Ciężko się tu czegoś przyczepić. Ładowanie tutaj typu C. Sama maszynka również ma gniazdo USB typu C. A jak jest w przypadku 880? Ano, nie jest tak fajnie zapakowana, przynajmniej mój egzemplarz. Ale różnica jest spora w nasadkach, proszę Państwa, bo nie dość, że są lepsze jakościowo, jeżeli chodzi o plastik, o materiał. Szkoda, że nie ma magnesu. Tutaj troszkę przyświrowali, ale mam wrażenie, że są trochę lepsze. Ogólnie jakby przyjemniej się nimi trochę fejduje. I kolejnym plusem jest to, że w przeciwieństwie do tamtego kompletu 0,15, tutaj macie nasadkę ósemkę 25 mm. Być może niektórym jest to obojętne. Dla mnie niekoniecznie, ponieważ zdarza mi się, może nie często, ale zdarza się, robić buzz cuty z właśnie tą największą nasadką 25 mm.
Do tego mamy też nasadkę siódemkę, czyli 22 mm. W większości przypadków, w większości kompletów nasadek będziecie mieli czwórkę, szóstkę i później być może ósemkę. Także tutaj duży plus. I w komplecie macie dwa kabelki USB typu C oraz kabelek do stacji ładowania. O takie. Tu macie dwie opcje ładowania typu C i zwykłe. Fajnie, fajnie, fajnie. Sama maszynka nie ma gniazdka typu C, więc jeżeli byście chcieli bezpośrednio podłączyć, to się nie da. Trzeba przez stację. Ale większość osób i tak używa stacji, prawda? No i teraz, gdyby trzeba było wynagrodzić którąś z tych maszynek i wyróżnić, no to chyba ważniejsze jednak są dobrej jakości nasadki niż dodatkowa obudowa. Chyba się zgodzicie. Także tutaj w tym aspekcie chyba 1-0 dla 880. No i teraz jeszcze aspekt bardzo ważny, czyli cena. 0,15 to będzie pewnie jakieś między 340 a 420 zł na AliExpress oczywiście. W zależności tam od oferty, momentu, czy będzie promka, czy nie. Ja kupiłem chyba za 347 zł dokładnie. 880 będzie ciut tańsza. Ja kupiłem za 200 chyba 57. Normalna cena to będzie też koło 270. Także tutaj cena ponownie na rzecz 880. No i co? Na koniec jakiś, nie wiem, recap, jakieś przemyślenie. Jakoś mi się chyba średnio pracuje tymi naprawdę wysokoobrotowymi maszynkami. Nie wiem czemu. Może to jest tylko kwestia po prostu gdzieś tam gustu. Także możliwe, że ty wręcz wolisz i preferujesz bardzo wysokie obroty. To już jest pytanie, na które sam sobie lub sama musisz odpowiedzieć. Ja jednak chyba skłaniałbym się ku 880.
Jest trochę lżejsza, jest lepiej wyważona. Plasticzki. Do wykonania ogólnego można się przyzwyczaić. Ma lepsze nasadki i jest tańsza. Chyba wątpliwości rozwiewają się same. A ty co myślisz? Co byś wybrał, wybrała? Albo już wybrałeś, wybrałaś? Daj znać w komentarzu i widzimy się w następnym odcinku. Buja!